Tegoroczna wystawa Persona, na którą zapraszamy Państwa, jest nietypowa. Może od tego zacznę, ponieważ po raz pierwszy gościmy dwóch grafików na jednej wystawie. Dwie absolutnie oddzielne osobowości w świecie plakatu. Tegoroczni bohaterowie wystawy Persona to Kari Piippo i Pekka Loiri, fińscy graficy, projektanci, przede wszystkim plakaciści. Myśląc o plakacie, jeśli chodzi o Finlandię, to nie kojarzymy tego kraju z jakąś specjalną grupą prac. Myśląc o plakacie, mamy w głowie najczęściej plakat polski, plakat szwajcarski i plakat japoński. I z tych krajów wybitni przedstawiciele w tej dziedzinie sztuce są jakby obecni w takiej szerszej świadomości. A jeśli chodzi o plakat, to Finlandia, można powiedzieć, podążała taką ścieżką jak wiele innych krajów, czyli jeśli chodzi o plakat powojenny, odwoływała się do szkoły francuskiej, przede wszystkim i niemieckiej, do wybitnych twórców plakatu. I to był ten background kulturowy, do którego w ogóle mieli dostęp graficy, projektanci w Finlandii. Ale nie było w ogóle mowy o jakiejś takiej silnej grupie czy szkole, która kładła nacisk na właśnie tą dziedzinę twórczości. To się wszystko zmieniło w 1970 roku. I to jest bardzo ważny rok dla Finlandii i szczególnie właśnie jeśli chodzi o plakat, ponieważ na istniejące już świeżo powołane w Warszawie Międzynarodowe Biennale Plakatu, czyli konkurs skierowany do plakacistów na całym świecie, nadesłano prace z Finlandii. To były prace, które miały zupełnie inną poetykę niż prace tutaj w tej galerii, ale zostały zauważone i jeden z tych plakatów otrzymał nawet złoty medal. Były to plakaty tworzone w technice fotograficznej. Tematyka w ogóle całej grupy plakacistów z Finlandii, grafików z Finlandii to była tematyka społeczna. I plakaty te bardzo odróżniały się od wszystkich innych prac prezentowanych właśnie na Biennale, zostały zauważone. I w pewien sposób po tym sukcesie plakatu fińskiego, który został zauważony za granicą, w Finlandii zwrócono uwagę w ogóle na plakat. Graficy tacy jak właśnie Kyösti Varis, Jukka Veistola, Erkki Ruhinen, to były takie najważniejsze osobowości w tym czasie. Oni pracowali nadal, ale zajmowali się oczywiście nie tylko plakatem, bo to jakby z samego plakatu wówczas nie było takiej możliwości, żeby grafik utrzymał się projektując wyłącznie plakaty. Ale to był ten impuls. Kolejnym impulsem mającym duży wpływ na rozwój w ogóle plakatu w Finlandii było powołanie Muzeum Plakatu w Lahti, przy Muzeum Sztuki powołano Muzeum Plakatu w Lahti i również zorganizowanie w kolejnych latach Konkursu na plakat. Tak sobie Finowie wymyślili, że być może, i tu były dokładnie wzorce były czerpane z Warszawy, że być może warto zorganizować konkurs na plakat w Finlandii, właśnie dlatego, żeby to środowisko jakby mogło się spotykać, miało gdzie spoglądać na pewne wzorce, odwoływać się do innych twórców. I to się Finom udało. Jedną z ważnych osób, które miało wpływ na i powstanie Muzeum Plakatu, i organizację tego międzynarodowego konkursu, był Tapani Artoma, pracę starszego od tutaj prezentowanych na tej wystawie grafików. Twórcę prezentujemy również w galerii Wozownia na piętrze. Artoma właśnie ma zasługi, jeśli chodzi właśnie o tą kwestię organizacyjną, skupiającą środowisko i pracującą nad stworzeniem właśnie grupy osób zaangażowanych w tworzenie plakatów. Do tej grupy, w tej grupie najważniejszymi twórcami na pewno byli młodsi jego koledzy, Kari Piippo i Pekka Loiri, którzy aktywnie uczestniczyli od początku w działaniach wokół plakatu. Trzeba dodać, że zarówno Kari, jak i Pekka nie utrzymaliby się projektując wyłącznie plakaty. Każdy z nich założył własne studio graficzne, w którym projektował bardzo różne rzeczy, między innymi identyfikację wizualną, logotypy, ilustracje, więc to była taka normalna praca grafika, ale zawsze ten plakat w przypadku tych dwóch twórców był taką wisienką na torcie, można powiedzieć, takim zwieńczeniem, czymś, przez co oni było taką formą, w której oni mogli swoją kreatywność w najlepszy sposób prezentować. Wybór plakatów prezentowanych na tej wystawie pokazuje spektrum działań dwóch autorów. Najstarszy plakat na tej wystawie to pochodzi z 1986 roku, ostatnie to 2020 rok. Obaj graficy należą do tego samego pokolenia. Od tego może zacznijmy. Urodzili się w 1945-1946 roku, więc obecnie to są już starsi panowie. Cały czas jednak, podkreślam to, aktywni w swojej pracy twórczej. Przygoda ich z plakatem rozpoczęła się w zasadzie zaraz po zakończeniu swojej edukacji, zarówno Kari Piippo, jak i Pekka Loiri ukończyli studia graficzne, chociaż każdy z nich na innej uczelni. Pekka Loiri rozpoczął pracę w witrynach sklepowych. Projektował wystawy Cały czas się edukował, ponieważ on nie skończył uniwersytetu jako takiego, tylko taką szkołę projektową. Cały czas się edukował, interesowała go typografia, więc skończył taki dodatkowy kurs typografii i jednocześnie pracował. Zaczął pracować w agencji reklamowej jako młody grafik, ale już po pewnym czasie swoje jakby umiejętności otrzymał propozycję prowadzenia wydawnictwa, prowadzenia artystycznego wydawnictwa redagującego książki, jednego z największych wydawnictw w Finlandii, i przez wiele lat pracował w tym wydawnictwie. Jak wspomina w jakimś jednym z wywiadów, że nie wyobrażał sobie w zasadzie, że potem jeszcze będzie mógł robić coś innego. Tak to mówi, to są takie jakby kroki milowe w karierze. Więc jak już sobie nie wyobrażał, że będzie robił coś innego, to w pewnym momencie z tego wydawnictwa odszedł, założył własne studio w 1984 roku i od tamtego czasu pracuje niezależnie, angażując się w zależności od własnych potrzeb i możliwości w różne projekty. Prowadził również działalność edukacyjną na Uniwersytecie w Helsinkach. Początek pracy związanej z plakatem dla Kari Piippo związany był z miejscem, w którym zamieszkał. To było miasteczko Mikkeli na północy, ponad 200 km na północ od Helsinek. I tak jak to się zwykle zdarza, można powiedzieć, że to był też przypadek, że w tymże miasteczku istniał teatr, ale w tym teatrze zmienił się dyrektor. Ten dyrektor w pewien sposób zaprosił do współpracy Kari Piippo, który już też był jakoś tam zadomowiony, można powiedzieć, w tym mieście, i zaproponował mu pracę właśnie, grafika, który miał projektować plakaty do spektakli teatralnych w tym małym teatrze. To był mały teatr, którego dochody były niewielkie i Kari Piippo wspomina, że to było jedno z najważniejszych doświadczeń edukacyjnych dla niego, ponieważ były bardzo małe środki przeznaczone na druk tych plakatów. To były małe formaty i druk dwukolorowy. Więc właśnie to ograniczenie ze względu na finanse dało mu podstawę do szukania właśnie tych pomysłów możliwie z wykorzystaniem tylko dwóch kolorów i poszukiwaniu takiej uproszczonej formy. Ponieważ on się wcześniej zajmował głównie ilustracją, ilustrował na przykład podręczniki szkolne Więc w pewien sposób musiał przekroczyć to myślenie ilustracyjne, ponieważ myślenie w plakacie jest nieco inne niż w ilustracji, więc musiał wyjść z tego myślenia ilustracyjnego i przejść do plakatu. I ta edukacja odbyła się właśnie na tych pierwszych plakatach dla teatru w Mikkeli. Ta współpraca układała się znakomicie przez kolejne lata i najstarszym plakatem dla teatru, który tu jest prezentowany, to nie jest ten plakat z tych zupełnie wczesnego okresu, ale to jest plakat z 1986 roku do wizyty starszej pani Dürrenmatta, który jest drukowany również w tylko dwóch kolorach, ale forma graficzna, którą zaprezentował artysta tutaj, jest jakby takim, jest połączeniem ilustracji, ale też doskonałej interpretacji sztuki w uproszczonej formie. Jest czymś, co potem Kari Piippo rozwijał przez kolejne lata. Dla tego teatru projektował nie tylko plakaty, ale jako grafik zajmujący się pełnym spektrum działań projektowych, zaprojektował logotyp tego teatru, identyfikację wizualną, projektował wystawy związane z tym z teatrem. Także dał takie całe spektrum identyfikacyjne i można powiedzieć, że ten teatr znany jest na świecie właśnie przez te plakaty Kari Piippo, który wysyłał je na rozliczne konkursy plakatowe, które odbywały się w różnych miejscach na świecie i z którym był związany przez wiele lat. Jeśli chodzi o Pekka Loiri, to plakat kulturalny również związany jest z wydarzeniami teatralnymi. Pekka Loiri projektował dla Helsińskiej Opery, projektował również dla Helsińskiego Teatru, ale najbardziej znany jest również z prac teatralnych dla niewielkiego teatru w Lappeenranta. I dla tego teatru również zaprojektował logotyp. Ten logotyp jest o tyle zabawny, że on zmienia nie formę, tylko kolorystykę w zależności od kolorystyki plakatu. To jest bardzo ciekawy zabieg, rzadko spotykany na plakatach, bo najczęściej instytucja jest przywiązana do swojego logotypu i ten logotyp w takiej samej jakby kolorystyce pojawia się na plakatach, a tutaj właśnie ten logotyp jest, ale jednocześnie wtapia się w tło tych plakatów, tak żeby nie zakłócać jakby kompozycji właśnie kolorystycznej, co jest dla grafika bardzo ważne. Ale to jest bardzo właśnie ciekawa też propozycja związana z identyfikacją wizualną teatru. Loiri podkreśla, że jak pracując nad jakimś projektem, bardzo ważne jest, żeby jakby to nam nie zapominać o tym, nad czym właśnie pracujemy. Czy pracujemy nad znaczkiem pocztowym, czy logotypem, czy plakatem, czy książką, czy okładką książkową, to musimy mieć na uwadze właśnie To, do czego będzie, do jakiej formy graficznej jest skierowany projekt, bo inaczej działa okładka książki, którą trzymamy w ręku i mamy ją ze sobą dłużej, a inaczej działa plakat. Myślimy tutaj o tym jeszcze plakacie widocznym na ulicy, który po prostu omijamy i powinniśmy go zapamiętać, wrzucając przez tam kilka sekund wzrok na ten plakat, tak? Że nie należy zapominać właśnie o funkcji, tak? Oprócz plakatów kulturalnych każdy z autorów projektuje również plakaty o tematyce społecznej. Znajdziemy ich więcej w twórczości Kari Piippo. Tutaj jednym z takich najstarszych plakatów jest plakat antyalkoholowy Don't Drink and Drive. To jest z tekstem po fińsku. I też plakat na konkurs poświęcony w ogóle, na konkurs plakatów, który był poświęcony właśnie plakatom antyalkoholowym. Hasło było Trzeźwa Finlandia. Bardzo piękny, skrótowy plakat pokazujący taką butelkę z odwróconym korkiem, z uniesionym korkiem. Ale ta tematyka alkoholowa w Finlandii wiadomo, że to jest problem i ona się często przewijała, jeśli chodzi o tematykę społeczną. Jeśli chodzi o Pekka Loiri, to również plakaty o tematyce społecznej pojawiają się w jego pracach. Jedne z ostatnich dotyczą ocieplenia klimatu i to jest taki plakat wydany przez autora własnym jakby sumptem, to jest własna edycja. Plakat poświęcony ociepleniu klimatu przedstawia dzwonek tak w takiej klasycznej formie metalowej, który jest taki rozgrzany do czerwoności. On po prostu płonie i po prostu ten plakat, patrząc na niego, trudno wyobrazić sobie, że właśnie nie robi się coraz bardziej gorąco, więc jest to takie bardzo sensualne działanie, ale jednocześnie wzywające właśnie na ratunek, bo mamy ten dzwonek kojarzony z takim dzwonkiem, który po prostu wzywa natychmiast straż na przykład do działania, tak? To jest dzwonek absolutnie skłaniający do natychmiastowego działania. Na wystawie znajdziemy również prace poświęcone innym grafikom, projektantom. To są tak zwane homage. Homage to są plakaty wydawane przez autorów samych i są rodzajem hołdu dla swoich kolegów działających również w dziedzinie plakatu, projektujących. I tutaj znajdziemy plakaty, dwa piękne homage w wykonaniu Kari Piippo. Jedno poświęcone jest Shigeo Fukudzie, japońskiemu plakaciście grafikowi, który zmarł właśnie wcześniej. I drugi to homage poświęcony Tapani Artomie, czyli starszemu koledze fińskiemu, można powiedzieć takiemu mistrzowi, tak? Są to o tyle ciekawe plakaty, że one wyrażają, jest to rodzaj takiej jakby kondensacji myśli i próbie uchwycenia, próbie interpretacji tej twórczości i tej osoby w postaci plakatu. Jest to bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie, jak pokazać, co myślimy o danym plakaciście, o jego twórczości za pomocą jednego plakatu, tak? Znakomicie w bardzo prostych formach, jakby pokazując też jakby swoje, można powiedzieć, artystyczne credo, zrobił to Kari Piippo, ale tak samo Pekka Loiri również wykonał plakat poświęcony Shigeo Fukudzie i Tapani Artomie. Te plakaty są projektowane często i towarzyszą różnym plakatowym konkursom, ponieważ wówczas graficy mają szansę zaprezentować plakaty w takim większym gronie poświęcone właśnie wybitnym postaciom ze sztuki plakatu, które odchodzą. Jeśli chodzi o plakat poświęcony Tapani Artomie w wykonaniu Pekka Loiriego, to Tapani został pokazany w formie takiego ptaka, gołębia, który ma na nóżce taką zwiniętą formę, myślę, że plakatu, bo to jest jedyny barwny element, który tam się pojawia, tak? To jest bardzo ciekawy plakat. A jeśli chodzi o Kari Piippo, to plakaty oparte są na prostych formach geometrycznych i na pewno plakat poświęcony Fukudzie odwołuje się bardzo mocno do projektów samego Fukudy, do konstruowania, do bawienia się z przestrzenią, pokazywania takiej jakby odwrotności przestrzeni. Także jeżeli ciekawie się ogląda te plakaty, w szczególności jeśli znamy pracę tych twórców, tak? Bo widać w tym momencie, jak bardzo one wypływają właśnie ze znajomości prac danych twórców. Pekka Loiri, zapytany o inspirację, powołuje się przede wszystkim na tradycję fińskiego projektowania, zresztą tak samo jak Kari Piippo. To jest dla nich taką jeszcze częścią wspólną, czyli jeżeli odwołują się, to odwołują się do przede wszystkim właśnie fińskiej tradycji projektowej. Każdy z nich wskazuje jako swojego mentora Kaja Franka. Kaj Franck, wybitny projektant wzornictwa przemysłowego, mówił zawsze, że funkcja i forma muszą podążać ze sobą razem. I to widać w tych plakatach, że każdy z grafików ma te dwie rzeczy na uwadze, funkcję i formę. Jeśli chodzi o definicję, ciekawa jest w ogóle bardzo definicja dobrego plakatu, którą przytacza Loiri.
Ja spróbuję tak jakby w wolnym, niedosłownie, ale opowiedzieć. On porównał, że plakat, czym jest dla niego, zapytany, czym jest dobry plakat, powiedział, że plakat jest jak taki kundel, który biega po mieście i obsikuje latarnię i wszyscy go słyszą, trochę jest denerwujący, ale nie da się go nie zauważyć, tak? Jest jakby widoczny. Ale jak trzeba, to zamienia się w takiego miłego pieska, który się i uśmiechnie, i jest taki zalotny, i taki trochę elegancki. I to w tych plakatach <laughs> Loiriego faktycznie, jak się nad tym zastanowić, jest widoczne, czyli jednocześnie one są takie mocne i zadziorne, ale jest w nich też dużo finezji. I ta finezja osiągana jest w różny sposób, między innymi przez stosowaną czcionkę, przez taką elegancję, można powiedzieć, projektowania, przez taką lekkość. I formy, łączy formy, które wychodzą, właśnie bazują na sztuce modernistycznej, na tych źródłach bauhausowskich, czyli takich bardzo związanych z prostotą kompozycji, ale dodaje do nich to coś, czyli rodzaj tej takiej właśnie finezji. Tak? I w zależności od tematu one są, można powiedzieć, albo takie bardziej eleganckie, albo bardziej takie zadziorno-zaczepne, tak to nazwijmy ogólnie. Jeśli chodzi o Kari Piippo z kolei, to on też bardzo pięknie porównał, czym jest dla niego projektowanie, dając taki rodzaj otwartości, że on mówi, że projektowanie jest dla niego takim wielkim ogrodem, w których są różne bardzo rośliny i trzeba im tylko stworzyć warunki, żeby one dobrze wyrastały, ale gatunków i rozlicznych podgatunków i rodzajów tych roślin jest całe mnóstwo. I jakby w tym ogrodzie designu mogą się zmieścić przeróżne formy. On oczywiście wybrał jakby i to, co prezentuje Kari Piippo, to jest jakiś przez niego wybranej formy, ale jednocześnie daje takie otwarcie dla różnych innych form właśnie projektowania. Bo jak sobie pomyślimy całościowo o plakacie, co widać w ogóle na przykładach wszystkich wystaw, które tutaj poprzednio prezentowaliśmy, persony, że właśnie w tych osobowościach każdy z tych plakacistów, projektantów pokazuje coś innego, prezentuje inny rodzaj wypowiedzi, ale za każdym razem jest on spójny, czytelny i taki właśnie charakterystyczny dla danej osoby. Także najważniejsze, wydaje mi się, w plakacie jest to, żeby on nie pozostawiał nas obojętnym. Tak? To jest coś, co sprawia, że chce nam się na ten plakat patrzeć, że zastanawiamy się, co on przedstawia. Możemy go nawet nie rozumieć. Tak? To jakby jest kolejna rzecz, czy go zrozumiemy, czy nie. Ponieważ plakat to też jest charakterystyczne, już po części traci taką funkcję wyłącznie informacyjną. W momencie, kiedy nie zależy nam tylko i wyłącznie na tej informacji, to możemy się pobawić z formą i zaoferować widzowi coś innego, tak? Coś, co jest taką bardziej otwarte, daje takie otwarcie na różne możliwe klucze interpretacji. Kari Piippo To taka myśl przewodnia, która się pojawia w tytułach jego wystaw, to jest Simple, Strong and Sharp, czyli prosto, mocno i zadziornie, tak? I taki był tytuł wystawy w galerii Ginza Graphic Gallery w Tokio, którą właśnie Kari Piippo przywołuje za jedną z jego najważniejszych jego osiągnięć. I kolejna wystawa w Teheranie również miała taki tytuł. I tą ostrość i zadziorność artysta osiąga w różny sposób, ale zawsze kluczem jest jakby minimalizacja formy i myślenie o upraszczaniu. Tam nie ma dodawania elementów, tylko bardziej jest jakby maksymalne upraszczanie tego przekazu. Tak? To jest istotne. Jeśli chodzi o Loiriego z kolei, to on też przywołuje coś takiego, że w plakacie najważniejszy jest pomysł. Czyli jakby to poszukiwanie, jesteśmy na początku jakiegoś zlecenia, jakiegoś myślenia o projekcie, to na początku najważniejszy jest ten pomysł. Jeżeli ten pomysł zadziała, to może potem grafik pracuje nad tą formą i osiąga bardzo dobre rezultaty. Ale jeżeli pomysł jego zdaniem nie zadziała na początku, to nawet poprawki, czyli jakby taka praca na tym złym pomyśle u źródeł, tak to nazwijmy, jest prowadzona dalej, to ona jego zdaniem nie doprowadzi nas do dobrego, ostatecznego projektu. Nie? Każdy w ogóle grafik ma swój sposób pracy i myślenia o projekcie. I tu są istotne bardzo różne rzeczy. Na przykład jeśli chodzi o Kari Piippo, to on prowadzi sobie taki własny dziennik. I to jest dziennik, który składa się z fotografii, przeróżnych rzeczy, detali, elementów, postaci, osób, miejsc, zdarzeń. Jednocześnie są to fotografie i jednocześnie są to jego szkice i rysunki. I to powstaje przez wszystkie lata, to mu towarzyszy w ciągu jakby całego życia i to jest tak jakby ten, można powiedzieć, to właśnie źródło, do którego on sięga projektując. Wiadomo, że życie przeplata się z pracą, więc jeżeli gdzieś jedzie na przykład na warsztaty, ma ze sobą ten dziennik, tam robi jakieś rysunki, potem pojawia się jakieś zlecenie na plakat, to czasami ten rysunek, który powstał gdzieś w tym szkicowniku po drodze, jest wykorzystywany w jakimś z projektów. Także takie właśnie czerpanie z tego życia codziennego, które jest notowane przez niego w postaci fotografii i rysunku. Nie znajdziemy w tym dzienniku takiej jakby prac, które pokazują proces projektowy skupiony na danym konkretnym zleceniu, tak? Na danym konkretnym projekcie. Jeśli chodzi o Loiriego, to nie znam jego szkiców i rysunków, ponieważ to do czegoś takiego nie dotarłam, ale Loiri zapytany o źródła mówi, że na przykład dla niego źródłem jest na pewno, dużym źródłem jest w ogóle muzyka. Czyli coś zupełnie abstrakcyjnego, niezwiązane wydaje się z projektowaniem, ale jakby coś, co daje mu jakby siłę I taki rodzaj otwarcia, poszukiwania pomysłów jest muzyka, to głównie muzyka klasyczna, ale też w ogóle miasto. Miasto. Mówi, że miasto to jest środowisko, z którym on czerpie inspirację do swojej pracy i którego jakoś tam pobudza. Także mamy dwóch grafików, których można bardzo łatwo pomylić, bo są podobni do siebie, <laughs> ten sam rocznik, podobnie wyglądający. Plakaty można ich wymieszać i też mogą się pomylić, bo są jakoś tam podobne, chociaż mówię, każdy z nich ma jakąś gdzieś tam swoją specyfikę. A razem dają obraz właśnie tego fińskiego projektowania na najwyższym poziomie.